Dzień dobry, nazywam się Karla Orban, jestem psychologiem i mam przyjemność zaprosić Państwa do udziału w szkoleniu dla specjalistów dotyczącym zaparć nawykowych, moczenia oraz trudności z odpieluchowaniem u małych dzieci. To szkolenie kierujemy przede wszystkim do psychologów, pedagogów, terapeutów, fizjoterapeutów i lekarzy, osób, które w swojej pracy zawodowej mają do czynienia z trudnościami zaparć nawykowych, trudności z odpieluchowaniem dzieci, a także moczeniem dziennym i nocnym i chcieliby lepiej zrozumieć psychologiczne uwarunkowania tych trudności. W trakcie szkolenia dowiecie się, jak rozmawiać z rodziną, która przychodzi, jak zdiagnozować, co może być trudnością, co może być przyczyną psychologiczną um, czy uwarunkowaniem psychologicznym stanu dziecka, a także jak można byłoby pracować z rodziną wokół tych trudności. Oprócz części teoretycznej, którą oglądacie w swoim własnym tempie przed spotkaniami na żywo, spotkamy się również trzy razy na żywo po to, żeby poćwiczyć, wprowadzić wiedzę w praktykę. Będziemy pracować na studiach przypadków, omawiać również Wasze wątpliwości, Wasze trudności z pracy zawodowej. Mam więc nadzieję, że to będzie duża dawka praktycznej wiedzy, która wzbogaci Wasz warsztat i Waszą pracę. Ciepło zapraszam na szkolenie i do zobaczenia.